No siema. Była już fuzja ściganki z R P G-iem, była skradanka, trochę postrzelaliśmy do wampirów w lepszym i gorszym wydaniu, a dziś zajmiemy się czymś zgoła innym. Zatem na tapetę weźmiemy dzisiaj serię Cultures. To jest to seria czterech bądź pięciu części, jeśli uwzględnić ten dziwny twór online, ale ja w tym zestawieniu go nie uwzględniam, więc przejdźmy do przeglądu trzech części serii. Dlaczego trzech, skoro powiedziałem, że właściwie są cztery części? Część pierwsza wyróżnia się na tle pozostałych y, części na tyle, że prędzej czy później zasłuży sobie na swój osobny film albo short. Jeszcze się zobaczy. Mam zatem do czynienia z gałęzią R T S-ów opartych na budowaniu miast i sprawnym zarządzaniu surowcami. Zresztą sam styl graficzny jawnie nawiązuje do serii The Settlers, która jest właściwie najważniejszą serią dla tego gatunku. W uściśleniu mi osobiście przypomina ona najbardziej trzecią część Osadników, no ale akurat to tylko moje spojrzenie na sprawę. Ale jak to? Omawiam aż trzy gry. No tak, bo tak się składa, że dwójka, trójka i czwórka to jest właściwie ta sama gra. Dosłownie, mogę wymieszać gameplaye ze wszystkich trzech części. Osoby, które nigdy nie miały do czynienia z serią, nie zobaczą różnicy. Ba, logika wskazywałaby, że trójka i czwórka powinny być uznawane raczej za samodzielne dodatki czy coś, no ale tutaj robią za kolejne części serii, tak sobie jakoś wymyślili. Rozbierzmy serię na części składowe. Każda z gier składa się z tutorialu, takiego samego dla każdej z części. Na samouczy składa się siedem misji, które mniej więcej uczą nas podstaw gry, od sterowania, przez surowce, rozwój wioski, po aspekty militarne. Po samouczku możemy wskoczyć do właściwego trybu gry. Każda część ma swoją własną kampanię i zestaw misji jednoosobowych oraz wieloosobowych. Kampania to ciąg powiązanych ze sobą fabularnie misji, w których uczestniczą bohaterowie, czyli unikalne jednostki, które charakteryzują się wysokimi statystykami oraz brakiem jakichkolwiek potrzeb, takich jak sen, jedzenie i tak dalej. Poza tym mamy właściwą część gry, na którą składa się właściwie w każdym przypadku założenie sprawnie działającej osady, od samych podstaw najczęściej. Co do zasady, misje w kampanii są nieco bardziej rozbudowane od pojedynczych scenariuszy. Mniej więcej na tym polega różnica. W telegraficznym skrócie omówimy sobie fabułę gier. Dwójka to złe zło z przepowiedni chce zniszczyć świat, zbierz drużynę i pokonaj złe zło. Trójka w sumie najwięcej opowiada o nordyckiej mitologii. Mamy pokazane na samym końcu właściwie, kto odpowiada za ten cały bajzel, przez który musieliśmy przechodzić, więc jest jakiś progres, tylko po to, żeby w czwórce znowu wrócić do złego zła. Next. Ósmy cud świata. No tutaj trochę dłużej opowiem, bo jednak z racji, że ja w tą grę grałem za dzieciaka, to jest ta część najbardziej blisko. Ósmy cud świata. Opowiada o upadku, no, ośmiu cudów świata, których mistyczne moce chroniły świat przed złem. Ale czas i złe zło doprowadziły je do zniszczenia, a ich moc gdzieś tam sobie uszła. No ale dobra, dlaczego jest ich osiem, a nie siedem? Ktoś nieco obeznany z tematem starożytnych cudów świata mógłby przytomnie zapytać. Kanonicznie w historii wyróżnia się ich siedem, a ten ósmy jest wymysłem chyba twórców gry.
Chyba. Tak czy inaczej, przemierzamy świat, aby w każdej z ośmiu misji odbudować po jednej z legendarnych budowli. Latarnia morska z Faros, wiszące ogrody, Semiramidy, Kolos z Rodos, Mauzoleum Halikarnejskie, posąg Zeusa z Olimpii, świątynię Artemidy z Efezu, piramidę Cheopsa oraz ten tytułowy ósmy cud świata, będący no, tym dziwnym obeliskiem. Przy okazji, tutaj mój mały rant na temat misji ósmej z kampanii. Dlaczego jest ona taka gówniana? W sensie, poprzednia mapa oferowała bardzo duże wyzwanie, więc można by się spodziewać, że na finiszu czeka nas jakieś nie wiem, wielkie wyzwanie. A tu takie gówno dali, a szkoda gadać. No ale i tak nie zbliża się to nawet do finału dwójki, która jest po prostu żałosna. No dobra, może nie będę spoilował. Mniej więcej tyle o fabule, po prostu żebyście wiedzieli, że jeśli chodzi o różne tutaj kwestie historii, fabuły i tak dalej, nie macie tam za bardzo czego szukać. No dobra, to przejdźmy do omówienia mechanik, jakie zostały zawarte w tej grze. Biorąc pod uwagę wszystkie części, które pod tym względem niczym się nie różnią, no może poza usprawnionym panelem asystenta oraz nieco usprawnioną sztuczną inteligencją ludków w nowszej części. To znaczy chyba, no w czwórce nie zdarza mi się sytuacja zbyt często, w której kupiec pomimo ustawionego handlu z sojusznikiem stoi i japi się na chuj wie co. Choć wciąż występuje problem z poruszaniem się zbyt dużych ilości wojsk, które przy zbyt dużych ilościach mają tendencję do zamierania w bezruchu. Większość map opiera się na prostym schemacie. Zaczynamy z grupką wikingów, na którą składa się paru mężczyzn i kobiet. Do tego posiadamy kwaterę główną, która albo stoi wybudowana, albo znajduje się gotowa do wybudowania w papierach, albo w jakiejś ze skrzyń pałętających się koło spawnu. Kwatera główna to centralna budowa naszej mieściny. Pełni funkcję magazynu oraz funkcje obronne, kiedy przyjdzie nam akurat bronić się przed atakującym wrogiem. Mogą się tam schronić mieszkańcy i w przypadku ataku będzie ta kwatera główna strzelała. Podstawową czynnością, którą będziemy robić w praktycznie każdej misji, to będziemy rozbudowywać wioskę i przekształcać ją w sprawnie działającą osadę. Zacznijmy od wydobycia podstawowych surowców, na które składają się tutaj drewno, kamień, glina oraz pszenica. Aby je wydobyć, wyznaczamy zbieraczy, zaś w przypadku pszenicy budujemy farmę i przydzielamy farmera. Łatwo. A poza tym budujemy domy, swatamy baby z chłopami i przydzielamy im te domy, aby mogli się rozmnażać. Bez nowych cywili będziemy w dupie, więc właściwie przez większość rozgrywki trzeba będzie pilnować, aby kobiety rodziły dzieci. Do tego potrzeba żarcia, którego początkowe zapasy prędko się kończą, a to może nam skutkować masowym głodem i pomorem, czego nie chcemy, więc czym prędzej wyznaczamy myśliwego lub rybaka. Później tak przerzucamy się na piekarnię, która zapewni nam nieskończoną produkcję żywności. Bowiem surowce w innych R T S-ów, jak chociażby w serii Age of Empires, surowce w Cultures nie są tylko cyferkami, a faktycznymi fizycznymi bytami, które można dowolnie przenosić z miejsca na miejsce.
W odróżnieniu od innych kultur.
Wracając do gry. Czekam, aż zbieracze dostaną odpowiedniej ilości expa, aby móc postawić dedykowane im zakłady robocze i przydzielić ich do nich. No i tak otrzymujemy cegielnię i zakład kamieniarski, które dostarczą nam nieco za-, bardziej zaawansowanego budulca do nieco bardziej zaawansowanych budowli. Natomiast zbieracza drewna przekształcimy na cieślę i będzie on nam robił Meble, włócznie, taczki. No ale po co ci jakieś taczki czy inne wozy z krowim gównem? No, bo nie chcesz, aby twój kupiec zapieprzał przez pustynię dziesięć razy, aby zamienić dziesięć sztuk drewna na jedną monetę. Logiczne. Oczywiście nie wszystkie te dobroci można wytworzyć od razu, bowiem do tego trzeba spełnić dwa czynniki. Cieśla musi awansować, wytwarzając dostępne dla niego przedmioty oraz budynek musi zostać ulepszony. Ta mechanika dotyczy wielu innych profesji budynków powiązanych z, jest powiązana z łańcuchem rozwoju. Dlatego też gówniane chatki mieszczące jedną rodzinę należy regularnie ulepszać, bo zamiast jednej rodziny możesz w najlepszym domu pomieścić ich aż pięć, a wtedy pięć razy cztery daje ci już dwudziestu cywili, a to dwadzieścia nowych rąk do pracy lub do prania wrogich ciuli po mordach. No, ale potem. Bo aspekt militarny nie jest na ogół aż tak istotny na wczesnym etapie gry. No chyba że na danej mapie jesteśmy akurat narażeni na atak. Zamiast koszar lepiej jest zbudować szkołę, która pozwoli przeskipować żmudny proces kształcenia pracownika, czego osobiście używam chociażby, żeby nie musieć szkolić cywila od samego początku, co przydaje się chociażby kiedy dla zwiększenia wydajności danego budynku chcemy przydzielić do danego warsztatu dodatkowego pracownika. Wracając do rozgrywki, dobrze jest także ogarnąć zwiadowcę, żeby poustawiał wszędzie drogowskazy, żeby nasze melepety nie gubiły się co chwilę, a poza tym zwiadowca może także przejmować bydło i owce, które też są całkiem przydatne, stanowią zasób niewyczerpalny skóry i wełny, a także trochę żywności dostarczają. No i tak rozwijamy naszą wioskę, ogarniamy jakiś tam zbieraczy złota, którzy później będą monety wybijać, które raczej częściej niż do handlu posłużą nam do trenowania wojsk lub wytwarzania mikstur, którymi zajmuje się druid, a zbieracz żelaza oczywiście stanie się kowalem i będzie nam wykuwał głównie broń i zbroję. Kiedy już osiągniemy w miarę sprawnie działającą wioskę, która jest w stanie samodzielnie się wyżywić, możemy rozpocząć rekrutację wojska. Budujemy koszary i przystępujemy do rekrutacji. Wojaków można uzbroić ręcznie. W czwartej części z pozycji asystenta wybrać liczbę mieczników, włóczników oraz łuczników, których akurat potrzeba nam zrekrutować. Poza tym przez asystenta możemy wybrać albo wojakom przydzielić automatyczne buty i miód pitny, który jest bardzo ważną częścią gry, bo grając na poziomie wyższym niż najłatwiejszy, tak naprawdę nasze jednostki będą potrzebowały jakiegoś źródła jedzenia, a miód pitny jest tak jakby podwójną racją żywnościową, którą można przenosić w ekwipunku. Bez tego ciężko będzie przeprowadzić jakikolwiek atak na wrogą osadę. Do obrony naszej ziemi mamy natomiast do dyspozycji wieże obronne w sztukach dwóch, lepszą i słabszą, oraz palisadę, która moim zdaniem jest prawie bezużyteczna przez niską odporność. Alternatywnie, kiedy to zasadzamy się na wrogą osadę i przyjdzie nam zmierzyć się z wrogimi wieżami obronnymi, zbawienną okaże się katapulta, która posiada ogromny zasięg rażenia, a wytwarza się w warsztacie płatnerskim, gdzie również tworzy się łuki. I teraz pewnie mógłbym opowiadać o statach broni i zbroi, co jest skuteczne na co i tak dalej. No ale czy kogoś to interesuje, mi tak katapulta niszczy wszystko najlepiej, więc można po prostu zostawić nimi przejście i ustawić je na atak na pozycję i pójść spać.
One zrobią robotę za nas. Poza samą grą mamy jeszcze edytor, który jest dosyć standardowy i nie mam zbyt wiele do powiedzenia na jego temat. Może poza tym, że jest on bardzo niestabilny, więc często zapisy projektu są jak najbardziej wskazane. Ale dobra, dla rzetelności warto powiedzieć, co dzięki niemu możemy zrobić. Pozwala on kreować dowolne mapy poprzez malowanie ich przy pomocy wybranych sześciokątnych kafelków. Można regulować wysokości występujące na mapie, można dodać różne elementy otoczenia, surowce, przedmioty do podniesienia, cząsteczki. Niestety z jakiegoś powodu nie mamy dostępu do wszystkich assetów, ale to rzuca się w oczy w przypadku pewnej innej kwestii, którą omówię za chwilę. Otóż tym, czego nie jestem w stanie zrozumieć, jest wycięcie z edytora niektórych nacji. Przykładowo wywalono Eskimosów, którzy pojawiają się w dwójce, ale tutaj mowa tylko o trzech budynkach i paru ludkach. Co innego w przypadku Egipcjan, którzy posiadają rozbudowaną siatkę budynków i osadników, a także wojowników, którzy mają naprawdę fajny design. Wydaje się za to, że edytor, który dostaliśmy, to jakaś wczesna wersja, której brakuje sporej ilości assetów. Trochę szkoda, ale chyba sami twórcy wiedzieli, jak niestabilny program stworzyli. Choć tutaj społeczność gry poradziła sobie z tą niedogodnością, tworząc odpowiednie modyfikacje. I bardzo dobrze. Wracając do możliwości edytora, można rozstawić budynki dla każdej z dostępnych w edytorze nacji, podobnie i jednostki oraz pojazdy. Niestety nie otrzymujemy możliwości grania nikim poza wikingami. Możemy natomiast określić wzajemne relacje między danymi nacjami oraz ustawić handel. Na koniec można machnąć zadania, punkty, w których wydarzają się jakieś konkretne wydarzenia. Nic niezwykłego, no ale też tak już, jak wspomniałem, nie siedziałem w tym edytorze zbyt dużo, więc możliwe, że coś pomijam. No i właśnie nie siedziałem w nim przez wysoką niestabilność tego programu. No dobra, tutaj mogę skończyć pierdzielenie o tym, jak grać, natomiast mogę przejść do społeczności. Tak, takowa wciąż w Polsce istnieje i właściwie jest chyba jedną z większych, jeśli chodzi o tą serię. Nawet okazjonalnie organizują niewielkie turnieje. Cultures Nation to centralna baza polskich fanów serii. Niewielka, choć wciąż aktywna. W kwestii podsumowania. Nie żałuję jakoś bardzo, że obecnie nie ma szans na powstanie nowej części. Patrząc na kondycję dzisiejszego kuzyna serii, no cóż, R T S-y wszelkiego rodzaju nie mają się obecnie najlepiej, jeśli chodzi o mainstream, więc zostawmy to po prostu małym studium. A co do serii Cultures, niech ona sobie pozostanie w czterech częściach, no i ewentualnie dodatkowym Cultures Online, które nie grałem, więc na temat tego się nie wypowiem. Tak czy inaczej, dobrze by było, gdyby ta seria nie przepadła w pomroce dziejów, bo to dosyć przyjemny kuzyn osadników, a na dziś to już właściwie chwila, chwila, yy, chwila dla Steam Decka. Mianowicie tę zacną serię można odpalić jak najbardziej na Steam Decku i gra się w tam całkiem przyjemnie. Tak oto śmiga bezproblemowo. Można przypisać skróty klawiszowe do poszczególnych guzików, a myszkę symulować najlepiej trackpadem. Gra się w taki sposób przyjemnie, choć do precyzji myszki nieco brakuje. A i jeszcze jedna rzecz oprócz Steam Decka, jeśli chodzi o przenośne granie w Cultures. Nie jestem do końca pewien kiedy, ale Dwójka oraz czwórka zostały wydane na Androida. Trójka była już wydana dosyć dawno temu, pamiętam, że w nią grałem, aczkolwiek sterowanie wówczas nie powalało, no było ono dosyć toporne. Nie wiem, czy coś poprawili, czy nie, ale sam fakt, że komukolwiek chciało się wywlekać tak zapomnianą i starą grę na Androida, no jednak jest dosyć ciekawe, tak myślę. No dobra, to już byłoby właściwie wszystko. Do następnego kiedyś tam. Bye.